Witajcie. Dzisiaj kilka słów o najważniejszych kwestiach włoskich. Myślę, że to jest również ważne, jeśli chodzi o Polskę. Temat numer jeden to przede wszystkim aresztowanie Pawła Durowa, obecnie obywatela świata, gdyż posiada on wiele paszportów, wiele obywatelstw, jednak pierwotnie był to Rosjanin, urodzony w Leningradzie, syn profesora filologii klasycznej, który to spędził dużą część życia wykładając w, na Uniwersytecie Turyńskim we Włoszech. Także, także i tam się wychowywał mały Paweł. Jako twórca Telegramu, który powstał jako analogia do, przede wszystkim do Facebooka, jako rosyjska platforma, bardzo szybko dorobił się dosyć dużych pieniędzy. Telegram był od dawna solą w oku dla, powiedzmy sobie, władzy, które pragnęły przede wszystkim kontroli naszych poczynań, gdyż jak się okazało, przy istnieniu ogólnie dostępnej sieci internetowej przekazywanie pewnych sztucznych narracji i wadliwych informacji stało się dużym problemem. I tutaj także fakt, że ludzie mogą kręcić filmy właściwie już w tej chwili bez specjalnych problemów, nie wymaga to bowiem specjalnego sprzętu, a komórkę mają niemal wszyscy. W związku z czym, aby móc, powiedzmy sobie, panować nad informacją, która to właściwie udowadnia, że wolność słowa, wolność przepływu informacji jest podstawą wolności człowieka. To tutaj można na, nawiązać do tradycji platońskiej, do opowieści o jaskini, na którą tu ani nie mam czasu, ani nie mam siły, ale sięgnijcie do materiałów, co Platon, czym i była jaskinia Platona. I z tego powodu właściwie próbowano bardzo szybko przejąć kontrolę nad mediami, stwierdzając, że ma to służyć rzekomo dobru społeczeństwa. Pierwszym, który na to zwrócił uwagę, był oczywiście Edward Snowden, który, no i kolejna osoba równie ważna to wiadomo, że Julian Assange. Co mówi się we Włoszech na temat tego aresztowania? No niektórzy oczywiście widzą analogię, że skoro wypuszczono już Assange'a, no to musi być jakaś ofiara na jego miejsce. Pierwotnie mówiono o zarzutach, które miałyby dowodzić, że pan Durow osobiście dokonał jakichś przestępstw, był winny jakiejś korupcji, jednak kiedy ujawniono owe zarzuty, okazało się, że nic takiego nie zrobił. I jego największa wina i to, co mu zarzuca Francja, to to, że korzystając z platformy Telegram można było przekazywać pewne informacje, które mogłyby służyć do aktów przestępczych. Jak twierdzi adwokat Durowa, to argumenty tego typu są tego rodzaju, że oskarża się producenta samochodu za to, że ktoś jadąc w stanie upojenia alkoholowego popełnił, miał wypadek, albo że ktoś użył samochodu wyprodukowanego przez owego producenta do dokonania przestępstwa. Ponieważ, no mówię, ja już sama też podobne doświadczenia mam, więc wydaje mi się, że no najlepiej to mówi o rodzaju sprawy. Wart uwagi jest wywiad, który przeprowadził z Durowem Tucker Carlson w kwietniu tego roku i w którym Durow mówił, że kiedy był w Stanach Zjednoczonych, miał ciągłe wizyty przedstawicieli służb trójliterowych, a kiedy zabrał ze sobą jednego z inżynierów zajmujących się właśnie pracujących dla Telegramu, okazało się, że ów jego pracownik otrzymał propozycję niemalże nie do odrzucenia właśnie ze strony owych służb. I tutaj jest pewien drobiazg. Po pierwsza poprawka do Konstytucji amerykańskiej zapewnia wolność słowa i także tak samo jak polska konstytucja, która zapewnia wolność przepływu informacji. Po prostu wychodzi z założenia, że ponieważ istnieją formy prawne, które potrafią sobie doskonale radzić na przykład z pomówieniem czy szkalowaniem kogoś, no to właściwie jakiekolwiek inne formy poza działaniem usankcjonowanym przez prawo nie są nikomu do szczęścia potrzebne, ponieważ każdy jest odpowiedzialny indywidualnie za to, co pisze. I tutaj Właściwie ten wywiad również no, dość jasno wskazuje na to, że jest jakieś większe prawdopodobnie powiązanie, pewna zgoda co do działania i tutaj pewnych, no powiedzmy sobie, posunięć dokonuje się na terytorium Europy. I tutaj mamy właściwie coraz więcej dyskusji we Włoszech. Bardzo ciekawa dzisiaj rozmowa z panem na kanale Radio Radio, z bardzo sympatycznym ze swojej strony adwokatem, panem, który się nazywa Simone Pillon i który właśnie stwierdził, że jeśli weźmiemy na poważnie tego rodzaju zarzuty, no to właściwie tak. Po pierwsze, powinno się zakazać wszystkich telefonów komórkowych i w ogóle telefonów, bo przecież przez telefon można również przekazywać pewne wiadomości dotyczące nielegalnych działań. Także no, w tym układzie również powinny zostać zabronione. Kolejna sprawa, no to pójdziemy dalej, zabroni się nam poczty, ponieważ pocztą ewentualnie też się można, nawet paczką można przesłać na przykład produkty, które były pozyskane niezgodnie z prawem. Także w chwili obecnej dochodzimy do absurdalnej sytuacji, kiedy y, przypomina się taki stary przedwojenny y, dowcip, rzekomo oparty na prawdziwej historii pewnego procesu, który miał miejsce w Lwowie. Otóż pewien pan został zatrzymany, gdyż posiadał instalację taki, służącą do produkcji bimbru. Nie złapano go na gorącym uczynku, a podstawą oskarżenia było to, iż posiadał ową instalację. Na to adwokat stwierdził, że w takim razie warto byłoby od razu go oskarżyć o gwałt, ponieważ posiadał również instalację, która by do tego gwałtu mogła służyć. Mam nadzieję, że rozumiecie sytuację i właściwie dyskusję, która teraz ma miejsce. I myślę, że jeśli sobie nie zdamy sprawy, że nie chodzi tutaj o, powiedzmy sobie, trzymanie w odosobnieniu osoby, która była nieuczciwa, ale mamy coraz więcej ludzi uczciwych, którzy są prześladowani, no to jeśli się temu nie powie stop, no to nasza przyszłość jest coraz bardziej, wydaje się, coraz bardziej przerażająca.
A tutaj, na, żeby kontynuować tą myśl, to bardzo ciekawe ostatnie wystąpienie generała Vannacciego. Zresztą mam <laughs> wrażenie, że aktywność pana generała w Parlamencie Europejskim to będzie dla nas tematem, raczej już nie dla mnie, ale dla następnych osób, które będą chciały się zajmować tematyką i tematyką włoską. A mianowicie we Włoszech w tej chwili lewicowi działacze stwierdzają, że jest straszliwa sytuacja dotycząca więziennictwa, że jest strasznie ciasno i w ogóle trzeba coś z tym zrobić. I pan generał powiedział, że sprawa jest bardzo prosta. Jeśli brakuje miejsc odosobnienia, to oznacza, że niestety trzeba wybudować następne, ponieważ wszelkie działania, które mają, które jakby to powiedzieć, miałyby zdaniem lewicy zmieniać sytuację, to są rozwiązania, które tylko zwiększają problemy. I stwierdził, że jeśli istnieje prawo w takiej formie, w jakiej jest i nie zostało zmienione, czyli dalej się dotyczy tego, powiedzmy sobie, pewnych wartości utrwalonych jeszcze przez dekalog, no to po prostu prawo trzeba respektować. I wypuszczanie osób, które popełniły przestępstwa na wolność bez odbycia kary, ma jedynie działanie demoralizujące. I pan generał stwierdza, że przede wszystkim potrzebne jest uczciwe dochodzenie tak, aby w więzieniach nie znajdowali się ludzie niewinni. Natomiast jeśli ktoś przestępstwo popełnia, musi odbyć karę. I tutaj jest mowa między innymi o takim bardzo utrudniającym życie zjawisku, które ma miejsce we Włoszech. Otóż szczególnie na północy prawdziwą plagą stali się kieszonkowcy. Przy czym tą, no nie wiem, czy to można powiedzieć, działalnością zajmują się nie mężczyźni, ale kobiety, głównie Romki tak zwane. Nie mylić z Rzymem, który po włosku nazywa się Roma. Tu mowa o nacji, która się, grupie społecznej, która lubi być nazywana Romami. Jeśli bym użyła tradycyjnej polskiej nazwy, to na pewno miałabym z tego powodu problemy, ale wiecie o coś, o co chodzi. I mianowicie kwestia jest taka, że te panie praktycznie są cały czas w ciąży. I w związku z tym są łapane, ponieważ nawet nie usiłują się kryć specjalnie. We Włoszech istnieją nawet już specjalne grupy, które no, walczą z tym procederem. Natomiast ponieważ policja nie zawsze interweniuje, więc istnieją grupy społeczne. Także Niemniej jednak, jeśli owe panie trafią w ręce służb, to są praktycznie natychmiast wypuszczane, ponieważ są w ciąży, a dzieci nie są nic winne. W wyniku czego pan generał mówi jasno, że jeśli ktoś wykorzystuje taką sytuację i co gorsza, jeśli traktuje dziecko jako sposób, do, sposób instrumentalny do uniknięcia kary, to należy po prostu u, zmienić nieco sytuację. Należy stworzyć takie struktury więzienne, które nie będą sprawiały zagrożenia dla dziecka, ale po prostu musi być świadomość tego, że kara za przestępstwo musi być. Muszą, musi być to jasno, wyraźnie określone, tak żeby uniknąć dwuznaczności. Musi dobrze działać system sprawiedliwości po to, żeby nie karać niewinnych. Natomiast sprawiedliwość musi być. I myślę, że to rzeczywiście interesująca, interesujący głos. Mam nadzieję i życzę panu generałowi, żeby wytrwał. Kolejne dwie kwestie. Jedna dotycząca Włoch. To też wspaniałe, mogę powiedzieć, wystąpienie dziennikarza programu Fuori del Coro, czyli Mario Giordano, który ostatnio właściwie, jakby to ująć, dość jasno, konkretnie wyraził swoją opinię na temat eurokołchozu, tłumacząc, że on nie może pojąć, jak to jest, że jeśli wszyscy mieszkańcy Europy opowiedzieli się za tradycja-, tradycjonalnymi wartościami i przeciwko różnym oderwanym ideologiom, głównie podsycanym przez lewicę, ponieważ widać, jak się zmieniła sytuacja, to uważa rzecz, za rzecz dziwną, kiedy rząd przez nikogo nie wybierany usiłuje na siłę występować przeciwko głosowi Europejczyków. I powiedział, że jemu to się najbardziej kojarzy z Z S R R w schyłkowym stanie, kiedy głos obywateli nie miał już żadnego znaczenia, i mówi, że ma nadzieję, że Eurokołchoz skończy podobnie jak Związek Radziecki, na którym się tak silnie wzoruje. I wreszcie ostatnia kwestia, która jest dosyć ciekawa, a mianowicie, i nie dotyczy Włoch tym razem, a dotyczy egzotycznego kraju, a mianowicie Japonii. W chwili obecnej Japonia zaczyna cierpieć na y, ogromny brak y, ryżu. Ryż w jadłospisie Japończyków jest podstawą. Właściwie y, używają go tak jak my chleba, czyli można by powiedzieć, że sytuacja jest taka, jakby w Polsce na przykład zabrakło chleba.
Także są różne wersje, różne uzasadnienia, natomiast w chwili obecnej już to widać praktycznie w każdym sklepie. Sprzedaje się worek ryżu na rodzinę, już nawet nie na kupującego, tylko, tylko na rodzinę. Także należy, myślę, wyciągnąć wnioski z tego, co widzimy i y, przede wszystkim proszę o rozwagę polskich rolników i polski naród, który powinien po prostu zadbać, ujmijmy to w ten sposób, aby były dostępne inne możliwości zakupu warzyw, jarzyn, zbóż, niż tylko poprzez wielkie markety. Także to wszystkie informacje, które udało mi się dla Was dzisiaj zebrać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Linki niestety tylko na YouTube, ponieważ jak wiecie, mam zakaz stosowania używania linków zewnętrznych, a wielka szkoda, bo są ciekawe wiadomości na innych portalach. Zapraszam na portale, o których wspominam na, w sekcji społeczność i życzę Wam spokojnego wieczoru.